Witam Państwa serdecznie na Kaszubskim Gotowaniu. Dzisiaj dla Państwa robimy mus. A gdzie jestem? Kochani, jestem u Eweliny. Jest po prawej stronie. A kochana, jeśli mus, to muszą być jabłka. Zbierajmy i do roboty. Ja będę zrywać, a ty zbieraj, bo mamy tego naprawdę sporo. Oj, będzie tego musu. Będzie naprawdę. Witam Państwa ponownie. Zobaczcie, pełen koszyk jabłek. I dzisiaj dla Was razem z Eweliną Majewską przygotujemy mus jabłkowy. I co do tego potrzeba? Kochani, niewiele. Mamy w sadzie jabłonie. To są wczesne jabłka. Będzie nam tylko potrzebny garnek, pewne ogrzewanie i cukier, a dodatkiem takim do tego musu będzie cynamon. Zabieramy się do dzieła.
Oczywiście.
Kochana, lubisz gotować?
Lubię gotować.
A co takim markowym produktem jest u Ciebie w kuchni?
O, na pewno żurek. Wszyscy w rodzinie twierdzą, że nasz żurek jest najlepszy. No, myślę, że chyba nam jakoś wychodzi. I jeszcze ryż z białym sosem. No i ten biały sos taki nasz firmowy, że tak powiem.
Tak.
Tak.
A taką pasją Twoją co jest?
O, pasji mam kilka. Oczywiście wszystko, co jest związane z kaszubszczyzną na pewno. Począwszy od haftu, po jakieś malarstwo.
Tu będziemy jabłuszka wkładać.
A ostatnio takiego mam, moją największą pasją pewnie jest pocztówkarstwo, czyli właśnie <laughs> zbieranie pocztówek.
No widziałam, naprawdę jest to pasjonujące, bo mało kto ma takie pocztówki jak Ty. Na pewno chciałabym całą tą kolekcję zobaczyć.
Może
Naprawdę jest piękna, a pocztówki są związane, szanowni Państwo, z kuchnią. Tak?
też, to znaczy
Z kuchnią, gotowaniem, z kobietami. Naprawdę piękne te pocztówki.
mam sporo pocztówek właśnie pokazujących kuchnię w różnych krajach i to są rzeczywiście moje numer jeden.
A najbardziej jest jakaś taka pocztówka, która jest taką naprawdę och, ach i nie chciałabym jej się pozbyć.
Jest.
To jest pocztówka przedstawiająca kobietę w kuchni, ale nie w fartuchu, tylko właśnie w papilotach. Taka na wesoło. <laughs>
Pocztówki to tak wypatrujesz w internecie, czy gdzieś jakieś ogłoszenie zrobiłaś, że zbierasz te pocztówki?
To znaczy należę do dwóch grup takich pocztówkarskich. Jedna to jest grupą polską, druga zagraniczną. No i wymieniamy się tym, co lubimy najbardziej. No, największą popularnością jednak cieszą się widokówki. No, a ja jakoś tak mam swoje tematyczne, <laughs> ulubione.
Włączam już sobie kuchenkę, rozpalam i tak jabłuszka wrzucamy do garnka. Wsypuję pewnie nie wszystkiego cukru, bo tutaj nie mamy za dużo, pewnie połówkę. I czekamy na moment, aż one się troszeczkę zmiękną. Nie dodaję wody, nie dodaję nic. Jabłka mają taką konsystencję, że bardzo szybko się zagęstniają. Także można wykorzystywać je do ciasta, ale również można je zawekować do słoiczka z zakrętką, czyli twister, lub weki, które są z gumką. I tak przechowane jabłka można używać do woli, o każdej porze, w dowolnej porze. Sama wiesz, jak masz tyle dzieci i mąż lubi taki jabłecznik czy inne ciasto, bo są różne formy.
Tak, tak jest.
Bardzo fajne są jabłka położone i z budyniem. Taki jabłecznik, naprawdę dowolna jest tutaj wyobraźnia. Można takie jabłuszka sobie potarkować, zasypać cukrem i do słoika i zagotować. Można zrobić kompot przede wszystkim. Także musimy robić wszystko, aby te jabłka zrobić do słoiczka.
Tak, naszym ulubionym jabłecznikiem, czy ciastem z jabłkami, to jest na kruchym spodzie lub półkruchym jabłka duszone najpierw z cukrem, tak jak tutaj, czyli pokrojone, duszone z cukrem z odrobinką cynamonu, no i wtedy oczywiście odparowane, ostudzone i położone na ciasto, tak jest, kruche.
Ciasto. I budyń.
No akurat my nie, kruszonka ewentualnie, bądź bez kruszonki, no ale właśnie z tymi duszonymi, duszone jabłka z cukrem i z cynamonem. To jest taki hit nasz letni, <laughs> sezonowy. Oczywiście nas nie...
Chyba już wyłączę, tak, bo już jest ładny taki kolorek, nawet złocisty.
Ja myślę, że tak. Myślę, że tak.
I już jest tak gęściutkie, że...
No mówię, my robimy też różnie. Na przykład jeżeli zależy nam, żeby było bardziej, bardziej drobno, to czasami też blendujemy, czyli po już takim tej termicznej obróbce wstępnej też zblendujemy i wtedy mamy różnego rodzaju. Niektóre takie bardziej, powiedzmy, bez takich właśnie tych większych kawałeczków, a niektóre z takimi kawałeczkami, w zależności od upodobania. <laughs> I przekładamy, tak?
I teraz będziemy przekładać i zrobimy dwa deserki.
Nie ma tutaj drugiej takiej. Jak tu pani Halina mówi, że nie lubię, ktoś pani w kuchni grzebie, to boję się tam tą łyżką.
Nie, śmiało, śmiało, kochaniutka, nakładaj, nakładaj.
Tak.
Tak, nakładaj.
Bo wiadomo, trzeba tutaj jeszcze oczywiście uważać na... To jest bardzo gorące. Można zawiązać wstążeczkę. Teraz są modne sznureczki różnego rodzaju. Jeszcze wstążeczkę można by było tu przypalić, ale już to...
I teraz, kochani, ja dam odrobinę cynamonu. Posypię. I mamy deserek.
Tak.
Szanowni Państwo, jeśli lubicie to, co my tutaj dla Was przygotowujemy, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie, a przede wszystkim piszcie, co jeszcze mamy dla Was przygotować. Ja Ewelinie już bardzo dziękuję za wspólne gotowanie.
Również pani Halinie dziękuję.
<laughs> Dziękuję, było...
<laughs> Bardzo było miło. Była dla mnie bardzo dzisiaj szybka i miła niespodzianka. <laughs>
Kochani, widzimy się na Kaszubach. Do zobaczenia.
No i zapraszamy do Kościerzyny, najpiękniejszego miasta na Kaszubach.
Tak jest.